Poczytasz mi bajkę na dobranoc? Tak, ale musisz zgasić światło. A gdy zgaszę, to nic nie będziesz widział. Ja ci moją bajkę przeczytam, której jeszcze nikt nie napisał. Dziś opowiem ci o łące kolorowych kwiatów, o margaretkach, które piją lazur nieba i o płatkach pachnących stokrotek, malutkich niezapominajkach, które też unoszą swe główki do słońca. No śpij już wreszcie. Ale jak zasnę, to twojej bajki nie posłucham. Resztę opowiem ci, jak zaśniesz, cichutko, szeptem. Będzie jeszcze o złotych kaczeńcach i ich złotych płatkach. Będą też żonkile i narcyze ze swoimi białymi płatkami w różnego koloru koronach. Jedne są duże, inne zaś maleńkie. Jednak zauważ, że wszystkie są jednakowo piękne. Pewnego razu żonkil zaprosił stokrotkę do tańca, a kaczeniec barwnego bratka. Pachnący bez nad nimi się kołysał, rozsiewając swój bzowy aromat. To jest taki ogrodowy bal na tysiące kolorowych par. Hiacynty i tulipany w szeregu się ustawiły, chwyciły się za zielone rączki i wirowały w rytm melodii granej przez białą lilię na białym fortepianie. Nawet krokus z radości podskoczył i pobiegł do bławatki, patrząc w jej bławatkowe oczy. Ukłonił się i zaprosił ją do tańca. A był to nie byle jaki taniec. To był walc. Piękny walc Johanna Straussa. Kwiaty utworzyły kwiecisty krąg, a oni wirowali leciutko na palcach. Bal się nie skończył, bo skończy nad ranem. A widzę, że ty już śpisz, więc śpij i śnij nasz kwiecisty sen. Kochanie.